Na bajkę Amal i Dżin zaprasza Prosię. Dawno, dawno temu w starożytnej Persji żył sobie chłopiec o imieniu Amal. Pewnego dnia chłopiec wyszedł z domu i na swoje nieszczęście spotkał dżina. Spotkanie z dżinem nie zawsze oznacza kłopoty. Lecz akurat ten był w podłym nastroju i szukał zwady. Amal musiał szybko znaleźć jakiś sposób na wyjście z opresji. Niestety nie miał przy sobie broni, a jedynie jajko i bryłkę soli w kieszeni. Dżin zawirował i zbliżył się do Amala. Lecz nim zdążył otworzyć usta, chłopiec krzyknął. Hej, dżinie, może się zmierzymy, by sprawdzić, który z nas jest silniejszy? Myślisz może, że Amal był głupcem? O nie! Chłopiec znał dwie złote reguły postępowania z dżinami. Po pierwsze, staraj się zawsze wykonać pierwszy ruch, nie czekając na to, co zrobi przeciwnik. Po drugie, dżiny nie grzeszą mądrością. Potrafią wprawdzie wyczarować wspaniały pałac lub latający dywan, lecz nie są zbyt bystre. Dżin spojrzał na chłopca i wybuchnął przerażającym śmiechem. Lecz Amal wcale się nie przestraszył. <laughs> Ha, nie wyglądasz mi na siłacza, ryknął dżin. Bez trudu cię pokonam. Zawołał i znów zaniósł się straszliwym śmiechem. Wtedy Amal podniósł kamień i wręczył go dżinowi, mówiąc: Potrafisz ścisnąć ten kamień tak, aby wypuścił soki? Dżin ściskał i zgniatał, sapał i wzdychał, ale z kamienia wyciekła nawet kropelka. Wreszcie rozgniewany rzucił go na ziemię, krzycząc: To niemożliwe! Wtedy Amal schylił się, podniósł kamień i ścisnął. Rozległ się trzask. Po palcach chłopca pociekł gęstawy żółty płyn. Dżin stanął jak wryty. Nie wiedział, że Amal wziął kamień do tej samej ręki, w której schował jajko. I to z rozbitego jajka wypłynęło żółtko. Widząc zdziwienie dżina, Amal rzekł: Tym razem ja wygrałem, lecz dam ci jeszcze jedną szansę. Może potrafisz skruszyć ten kamień i sprawić, żeby zamienił się w proszek? Z uśmiechem podał dżinowi inny kamień. Dżin znowu ściskał i zgniatał, sapał i wzdychał, ale rzecz jasna nie dał rady skruszyć kamienia. Nie powstała na nim nawet najmniejsza rysa. Rozgniewany rzucił go na ziemię, czerwony ze złości. Amal schylił się, podniósł kamień i ścisnął. A gdy ściskał, z jego dłoni posypał się biały proszek. Dżin znowu oniemiał. Nie zauważył, że chłopiec ściskał w ręce bryłkę soli.
Czując, że chłopiec go ośmieszył, dżin postanowił za wszelką cenę odzyskać dobre imię. Widzę, że jesteś wielkim i potężnym wojownikiem, rzekł do Amala. Chciałbym z tobą spożyć posiłek, by uczcić twoje zwycięstwo. Zostań i ucztuj ze mną tej nocy, uśmiechnął się. Gdy chłopiec zobaczył, że dżin uśmiecha się skrycie, zrozumiał, że to podstęp. Wieczorem zamiast obiecanej uczty spożyli skromniuteńką kolację i położyli się spać w jaskini dżina. Gdy Amal upewnił się, że gospodarz zasnął, po cichu wstał, zostawił swoją derkę i poduszkę na miejscu, a sam skrył się w innej części jaskini i czuwał. Gdy pierwsze promienie słońca wpadły do jaskini, dżin obudził się, wziął do ręki maczugę, zakradł się do miejsca, gdzie, jak sądził, spał chłopiec i zaczął walić maczugą w posłanie. Następnie wyszedł z jaskini, aby przynieść wodę na poranną herbatę. Jakież było jego zdumienie, gdy wróciwszy, zastał Amala nucącego piosenkę przy palenisku. Dzień dobry, dżinie, powiedział wesoło chłopiec. Pomyślałem, że przygotuję śniadanie. Mam nadzieję, że spałeś lepiej ode mnie, bo nad ranem jakiś komar bez przerwy kłuł mnie po twarzy. Słysząc to, dżin wydał z siebie straszny krzyk i czym prędzej czmychnął do starej oliwnej lampy, która stała przy wejściu do jaskini, i zniknął w niej na kilkaset lat, aż do dnia, w którym znalazł ją chłopiec o imieniu Aladyn.